Witam Cię, Lwie, z horoskopem na nadchodzący tydzień. Zaglądniemy sobie tutaj w sprawy uczuciowe, zawodowe, rada, informacja, ostrzeżenia, co ważne, co mniej ważne, zerkniemy. I tutaj tak, co u Ciebie jest w głowie? To, co będzie dla Ciebie najistotniejsze, to podomykanie wszystkich niezamkniętych spraw w nadchodzącym tygodniu, takie dojrzałe przemyślenie, czy idziesz właściwą drogą, czy jeszcze coś zostało do zrobienia, dokończenia, czy zająć się trzeba czymś innym, czymś nowym. Mniej istotne, co depczesz, co jest dla Ciebie niezauważalne, nie chcesz tego widzieć, to zajmowanie się swoim zdrowiem. Także ja sądzę, że będziecie tutaj i pracować, harować ciężko i też prawdopodobnie żyć dosłownie jakby na skraju. Także zupełnie nie skupiacie się na tym, czy dla Was to jest dobre, czy to nie jest za bardzo męczące, czy nie obciążające psychiki. Po prostu dajecie w tym tygodniu naprawdę dużo z siebie. Też możliwe, że będziecie prowadzić taki tryb życia, w którym sobie jakby troszeczkę szkodzicie. Poprzez czy używki, czy niezdrowe jedzenie. Także nawet nie dla Ciebie, Lwie, w tym tygodniu nie są ważne żadne takie sytuacje, w którym byś musiał z kimś się godzić. Też totalnie nie skupiasz się na tym, żeby na przykład kogoś przeprosić, czy na przykład wyciągnąć do kogoś rękę, żeby nawiązać porozumienie. Jakoś tak nie do końca dla Ciebie to jest ważne. Odpychasz to, depczesz takie różne nie do końca miłe relacje z ludźmi. Nawet jeżeli ktoś może chciałby jakby zbliżyć się do Ciebie, coś wyjaśnić, to też nie zwracasz wcale na to uwagę. Nie jest to też dla Ciebie ważny czas, żeby decydować się na dziecko. Nie chcesz po prostu tego. Nie myślisz o tym w tym tygodniu. Zupełnie skupiasz się na czymś takim bardziej takich sprawach, które będą związane coś takiego jakby z jakimś punktem, celem. Nie do końca z początkiem czegoś, tylko tak jakbyś w tym tygodniu chciał sobie poukładać dosłownie całe życie i widział siebie gdzieś tam na emeryturze, w jakimś miasteczku. Tydzień, w którym będziesz myślał, jak masz to zrobić, żebyś za ileś lat miał taką stabilizację. To znaczy, wcale się nie skupiasz na takich drobnych, miłych rzeczach, takich chwilach, kiedy na przykład mógłbyś powiększyć rodzinę, na przykład począć dziecko. Właśnie to nie jest dla Ciebie ważne. Ważne są zupełnie inne sprawy. Priorytetem jest to, żebyś miał dla Ciebie jakby pieniądze, władzę, poszanowanie, taki punkt, taki gdzieś odległy nawet, bo jeżeli jesteś młody, to wiadomo, że ten punkt jest odległy, że widzisz siebie za ileś tam nie ciężko pracującego, tylko właśnie mającego pieniądze, wygodę, takie jak w takiej energii jesteś. I teraz tak, jeśli chodzi o pieniądze, jest to troszeczkę stres. Osoby, które mają jakieś nieporozumienia z wierzycielami, czy z byłymi partnerami, jakieś alimenty, czy coś. Myślę tu, że tu może dojść do takich nie do końca przyjemnych rozmów, właśnie jeśli chodzi o pieniądze. Także tutaj może ktoś od siebie chcieć wyegzekwować jakąś kwotę, czy o czymś rozmawiać, o jakichś długach, czy o czymś. W relacji też możecie właśnie rozmawiać o pieniądzach. Także tutaj sprawy zawodowe, finansowe to są jakby na czubku sztyleta, tak dużo o tym myślicie, dużo rozmawiacie, tak? To jest taki temat na co dzień. Jeśli chodzi o uczucia, nie jest to romantyczny czas. Raczej skupiasz się zupełnie na czymś innym. Tak samo jak mówiłam, to nie jest dobry czas na powiększenie rodziny, zakładanie i na romantyczne kolacje. Tak samo nie masz ochoty na jakieś tam ckliwe pogaduszki, przytulaśki, tylko bardziej skupiasz się totalnie na czymś innym, twoim priorytetem jest coś innego. Jesteś tutaj w takiej silnej karcie przywódcy, mamy w tle tu maga, to znaczy ktoś, kto głośno mówi, chce wprowadzić jakieś pomysły do życia, chce jakby najwięcej osiągnąć w tym czasie, coś udoskonalić, poprawić. Normalnie tak jak jesteś typowo w swoim takim żywiole, takiego podekscytowania, że mógłbyś coś zrobić, chcesz jak najwięcej osiągnąć, nie masz czasu na takie malutkie, drobne kroczki, tylko na coś wielkiego. Nie da się tego zrobić oczywiście w tygodniu, ale to, że masz tyle chęci i chciałbyś mieć za ileś tam lat jakąś taką może stabilizację, to może cię trochę tak irytować to, możesz czuć taką niezrozumiałą energię, nie będziesz wiedział, jak ją ukierunkować, ponieważ chciałbyś bardzo coś, ale nie możesz jeszcze tego zrobić, bo z powodu, w jakim ty miejscu jesteś, czy ile masz lat, czy że nie masz kasy wystarczającej, po prostu coś czujesz, aż cię rozpiera to. Ale niestety to nie jest jeszcze dobry czas dla ciebie na to. Nieodpowiedni, na pewno nie dla wszystkich. Jeśli chodzi o radę, nie rób takiej sytuacji, gdzie coś by było ukryte przed ważnymi dla ciebie ludźmi. To znaczy, jeżeli teraz w tym tygodniu nie będziesz za bardzo gotowy na jakieś takie długie rozmowy z partnerką czy z partnerem, to zwróć uwagę, że ta osoba może postrzegać, że na przykład, jeżeli wcześniej tak się nigdy nie zachowywałeś, to ta osoba może postrzegać, że się zmieniłeś, ponieważ coś ukrywasz.
I teraz rada jest, żeby bardziej przyjrzeć się, czy ta sytuacja w Twoim związku, rodzinie, czy wśród, powiedzmy, współpracowników jest jasna. Czy nie jest tak, że ktoś na Ciebie dziwnie patrzy gdzieś tam spod byka, spod łba, <laughs> ktoś mówi tak i ktoś Cię dziwnie nie obserwuje, czy nawet w domu, czy gdzieś. Bo tutaj mamy troszeczkę takiej ciemnej energii z tego księżyca, który rzuca takie niejasne światło. I teraz dobrze by było, gdyby wszystko rozjaśnić. Jeżeli cokolwiek jest dla Ciebie ważne, ktokolwiek jest ważny, staraj się, żeby między Wami sprawy były klarowne, jasne, oczywiste, widoczne. Bo jeżeli wchodzi taka energia, możliwe, że później u Ciebie coś się zmieni, będziesz zupełnie chciał inaczej do tej osoby podejść, porozmawiać, ale ona będzie miała ten niesmak, ten żal tego, co teraz będzie się działo, tak? Że ukrywałeś, że byłeś zamknięty. Także staraj się raczej mieć pod kontrolą swoje te przywódcze zapędy i te, wiesz, pokazywanie, co to nie ty, ponieważ może to zrobić konflikt w niektórych jakby w przyszłości relacjach. Także rada jest taka, żebyś był bardziej otwarty, szczery. Oczywiście z ludźmi, którzy mogą mieć jakiś tam dla ciebie w życiu wartość, ważność, którzy są istotni, tak? Jest dla ciebie ostrzeżenie, żebyś nie zapędzał się za bardzo, bo mamy, jeżeli tutaj pazia buław w ostrzeżeniu, a to jest taki chłoptaś z patykiem, który lata i on by najchętniej to świat podpalił, dlatego jeżeli to jest ostrzeżenie, to raczej przemyśleć swoje działanie, raczej ostrożnie, jak sam widzisz. Takie pochopne działanie pod wpływem jakiegoś impulsu naprawdę nie jest wskazane w tym tygodniu, bo możesz coś zaprzepaścić, możesz coś popsuć. Energia tego ognia minie, a później może przyjść zupełnie inne życie w nadchodzącym czasie. Jak nie w listopadzie, to w grudniu. Ty ochłoniesz, a świat dalej będzie pamiętał. Dlatego troszkę zwolnij, troszkę mniej napięcia, nie powoduj takiego napięcia, więcej delikatności w tym tygodniu i zrozumienia też dla wszystkich osób, które są jakby wmieszane w Twoje życie i w Twoje te wszystkie sytuacje. Trochę wrażliwości. Życzę Ci naprawdę mega udanego tygodnia, że Ci wszystko się poukładało, żebyś naprawdę był szczęśliwy i wiary w to, że będzie lepiej i nie stresuj się, jeśli chodzi o uczucia i o sprawy zawodowe. Jakoś się na pewno wszystko poukłada. Trzymaj się, lwie, papa. Pa.